Dzień dobry Państwu. Chciałbym dzisiaj pokrótce, tak ogólnie scharakteryzować <clears throat> budowę, jeśli tak to można określić, wejścia burzowego w Pasłęku. Więc ten kolektor burzowy to przejście podziemne i ono jest stopniowane i coraz, coraz wyżej się człowiek porusza. Niech Państwo zauważą, że wysokość tego tunelu tutaj u wylotu jest znaczna. Może spokojnie stanąć tutaj dorosły człowiek, zmieścić się i bez przeszkód może pójść tam w głąb, ale w głąb jest stopniowanie w górę i wysokość tunelu zmniejsza się. Zmniejsza się bardzo mocno, że przy końcu tej, tego odcinka trzeba już iść bardzo nisko, bardzo mocno schylonym, wręcz na tak zwanych, na tak zwanych czworakach, na czworaka. Także tak, tak to przedstawia się. Rodzi się pytanie, czy ten tunel zawsze tak wyglądał? Trudno powiedzieć, ale gdzieś charakterystyka może wskazywać na to, że tunel stopniowo, im dalej w głąb, z czasem można było dobudować kamienie. Bo niech Państwo zauważą, pozwolę sobie tak to z tej strony. <clears throat> Na górze widać jest sklepienie, takie łuk ceglany, natomiast ta dolsza, dal, dolna część jest typowo kamienna. Z kolei im dalej w głąb, im dalej do środka, to tunel się obniża, ale to nie obniża się sufit, tylko obniża się gdzieś poziom, poziom do, do tego stopnia. Czyli można by było wyciągnąć wniosek, to jest tylko taka moja hipoteza, że ta część tutaj została dalej nadbudowywana, nadbudowywana. Czy tak mogło być? Trudno powiedzieć. Być może komuś zależało na tym, żeby właśnie tak było, żeby ukryć może to wejście, które znajdowało się po lewej stronie tegoż właśnie kanału i które prowadziło do, do zamku. Pomyślcie, drodzy Państwo, jaki byłby sens takiego przejścia podziemnego, poprzez które utrudnione byłoby uciekanie w razie jakiegoś zagrożenia, które pojawiłoby się na zamku w mieście. A być może, jak głosi jeszcze wieść, być może tędy mógłby uciec ktoś, bo zmieściłby się na przykład ktoś na koniu. Troszeczkę pochylony, ale jest taka możliwość. To jaki jest sens, żeby w środku gdzieś ten tunel się zwężał? Więc mogło tak być, ale nie musiało tak być. Póki, póki nie mamy jakichś badań, póki nie mamy jakichś y, możliwości, chęci, żeby y, zbadać ten temat, póki co wszystko zostaje w sferze domysłów. Serdecznie Państwa pozdrawiam.